Witam. Być może kojarzą Państwo moją osobę z y, faktem zamknięcia w pudle kilka lat temu. Y, Niektórzy sądzą, że siedzę tam do dziś, ale tak naprawdę to nie było pudło, tylko Szlachetna Paczka. Akcja, y, którą poparłem, którą się zaangażowałem, dlatego że uważam ją za akcję niebywale skuteczną i pożyteczną. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć Wam o tym, jak Szlachetna Paczka funkcjonuje i jak można się w nią zaangażować.
Inicjatywa nazywa się Szlachetna Paczka.
To prezenty dla wielodzietnej rodziny z Podkarpacia. Para prezydencka przekazała je dziś w ramach akcji Szlachetna Paczka.
Dziś w Polsce po raz dziesiąty rusza akcja Szlachetna Paczka.
Co sprawia, że Szlachetna Paczka od dwa tysiące pierwszego roku działa z coraz większym rozmachem? To projekt, który polega na przekazywaniu bezpośredniej pomocy odpowiadającej na konkretne potrzeby rodzin dotkniętych biedą. Szlachetna Paczka to system pomnażania dobra, w którym konkretny człowiek pomaga konkretnemu człowiekowi. Założeniem projektu jest także rozwój i uwolnienie potencjału wszystkich zaangażowanych osób. Jesteśmy przekonani, że w ludziach tkwi ogromny potencjał dobra, które jest pomnażane, kiedy kreatywnie i z zaangażowaniem pomaga drugiemu człowiekowi. Działamy w systemie jeden na jeden na jeden, czyli jeden wolontariusz, jedna rodzina w potrzebie, jeden darczyńca. To pozwala na optymalne zaangażowanie i osobiste podejście do udzielenia pomocy rodzinie w potrzebie. Po odwiedzeniu i przeprowadzeniu wywiadu środowiskowego u przynajmniej jednej rodziny, wolontariusz wybiera taką rodzinę, co do której jest przekonany, że potrzebuje pomocy i że chce objąć ją opieką. Towarzyszy mu przekonanie, że jest gotów zaangażować się w pomoc właśnie tej rodzinie, starać, żeby przygotowana dla niej paczka była jak najlepsza.
Jest fantastycznie, tak, dokładnie.
Czuję się, jakbym ja dostała prezent tak naprawdę, a nie obdarowałabym kogoś innego.
No, to chyba jest najlepszy prezent na święta, nie? Dać komuś naprawdę tyle radości, tyle paczek, że się nie mieści w mieszkaniu.
Naprawdę. No. I tyle wzruszenia właśnie, prawie się nie mieściły w mieszkaniu, więc to jest mega wzruszeni i mi się wydaje, że bardzo się cieszyli.
Tak, to, to było niesamowite. Bardzo się cieszyli, tak.
Bardzo. Tak, to jest moja rodzina. Dokładnie moja rodzina.
Ale ja byłam parą Marty. <laughs> Poczułam się też do odpowiedzialności.
Tak.
Paczkę dla konkretnej rodziny przygotowuje darczyńca, który bierze na siebie odpowiedzialność za skompletowanie zawartości paczki tak, by odpowiadała ona na potrzeby rodziny. Projekt jest realizowany lokalnie. Liderzy społeczni organizują grupy wolontariuszy, którzy docierają do rodzin potrzebujących, badają ich sytuację i pytają o konkretne potrzeby. Zgromadzone przez wolontariuszy informacje są umieszczane w anonimowej, internetowej bazie na stronie w w w kropka szlachetna paczka kropka p l. To stamtąd osoby chętne, by zostać darczyńcą, mogą wybrać określoną rodzinę, dla której przygotują pomoc.
Udało się rozpakować dwa laptopy. Na tym się rozpakowywanie dzieci skończyło, bo zajęły się laptopami.
W końcu się pani, Doro- pani Dorota się w końcu wzięła za rozpakowywanie, ich mama. I no to popłakała się i, i e, nie wiedziała w ogóle, co powiedzieć, jak dziękować.
Paczka dla rodziny w potrzebie zawiera rzeczy dobrej i bardzo dobrej jakości. Nie jest podarowaniem tego, co zbywa, ale w całości nakierowana jest na potrzeby drugiego człowieka. Oprócz rzeczy potrzebnych rodzinie do codziennego funkcjonowania, zawiera także rzeczy mające wartość prezentu, dedykowane dla poszczególnych członków rodziny. Dzięki temu obdarowany czuje się wyjątkowy i ważny. Podnosi się jego poczucie własnej wartości. Żeby pomoc była konkretna, czyli trafiająca w potrzeby i marzenia rodziny, konieczna jest współpraca wolontariusza z darczyńcą. Kontakt telefoniczny podczas kompletowania paczki, dodatkowe informacje o członkach rodziny. Każda osoba zaangażowana w projekt ma rzeczywisty wpływ na powodzenie akcji. Na dwa tygodnie przed świętami Bożego Narodzenia wszystkie paczki trafiają do specjalnie przygotowanych magazynów. Finał akcji to wydarzenie niezwykłe, dzień pełen radości, dzień paczkowych cudów. To wtedy ponad sto tysięcy darczyńców dostarcza do magazynów paczki, które wolontariusze zawożą do potrzebujących rodzin. Tego dnia osoby zaangażowane w paczkę w całej Polsce przeżywają radość z pomagania i satysfakcję, że mogli uczynić czyjeś życie piękniejszym i sprawić, że ktoś czuje się bardziej wartościowym człowiekiem. Już ponad sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi w całej Polsce poczuło moc mądrego pomagania. Dobrze, że jesteś jednym z nich. Pozdrawiam, Grzegorz Turnau.